Witam wszystkich, zagrajmy Doom dwa. Poziom szósty? Nie, piąty. Ile mam amunicji do tego? Trochę mało. O, tu będzie do strzelania. Do strzelby. Oż, kurde. Dobra, przełączam się na to. Wow, wow. Kurczę, no ta winda. Dobra. I jeszcze tu. O, au. Mhm. Dobra. Wezmę sobie tę kulkę. O, bym spadł przez przypadek. Tu jest w ogóle jakieś przejście. O, jest! Tylko dołem oczywiście. Jeszcze? Ile was tam jest? No nie. Ach. Dobra, zamienili się trochę, spoko. Ammo. Ciekawe, czy bym do... Nie. I chyba tutaj trzeba iść. No, raz znowu zmienię tego czyngana. Słyszę tutaj coś, kogoś. Jakiś zombie tu jest gdzieś. Ile mam amunicji do wyrzutni? siedem, tylko e, to bez sensu, to nie ma co używać. Um, moment. W takim razie trzeba iść... No, do góry. Tutaj chyba. A to co? Wygląda podejrzanie. O. Co jest? Kurczę. Dobra, to nie było trudne. To była praktycznie egzekucja. O! A, wiedziałem, że coś się stanie oczywiście. Zresztą to jest Doom, wiadomo, zawsze coś się stanie. Nic nie ma za darmo. Ale ja jeszcze coś tutaj... Trochę ammo. Tu nic. Tu jest jakieś zejście. A, jeszcze tutaj się przejdę w tą stronę. Ile mam do strzelby? pięćdziesiąt. Sp- spoko. Jakieś szafki, można tak nazwać.
Ej, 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 ej. Tego nie było w planach. Ale zbroja, spoko. Nic. I kolejny przycisk. Wow, moment. Wszystkie te przejścia. A, jej, jej, jej. Cześć. I to tutaj było to zejście, tak? Ale to zaraz jeszcze, zaraz, jak tam przy tej karcie byłem, to też było... O nie! O kurde, przeżył to. I tutaj jest z powrotem zejście w to miejsce, dobra. Czy wszystko już mam rozkminione? A coś tutaj z tej strony, tak, shotgun. No, wiesz co? Jak tam dojść teraz? Kurde, no wie... Nie, wiesz co? Właśnie to chciałem, a... Za szybko mi ta amunicja spada. Tu jest shotgun na szczęście. Okej. Ej, co? Gdzie? Aha, to tu jest. Ktoś tam jeszcze jest. Jak tam dostać się do środka? Tędy. O, w końcu. No to czekałem. No i mam znowu maksymalną amunicję. To jest to. Super. Dobra, to idziemy tędy. Wow. Ech. Chciałem, żeby sami się zaczęli zabijać, ale... Dobra. Hell Knight. Nie, aha, niebieskiej jeszcze nie miałem, to dziwne. Coś tu jest? Aha, i to jest właśnie to, dlatego podejrzewam. Nie, to jest co innego. To jest jeszcze co innego. A można się wrócić? Można na szczęście. I dobra, i teraz idziemy tutaj. O, prosto. O, cholera. Żeby tylko nie spadł tam na dół przypadkiem. A. Chodź tu. Bliżej. O cholera, jeszcze jeden.
I... O! Wiedziałem, że spadnę, ale nas tu nie ma demona. Gdzie jestem? Dobra, Cacodemon. Nie żyje. To też. No, no to teraz jump. Nie tak miał być. Ale tak się tu dostanie. Hehe. O, dobra, nie ześlizgnął się. Wszystko? Wszystko w tym poziomie odkryte? No, prawdopodobnie tak. Więc do wyjścia. Po raz pierwszy niczego nie było w windzie. Dobra. Tylko czy trzy sekrety. Znaczy jeden na trzy. Dobra. Do zobaczenia w kolejnej części.